Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Kilkakrotnie w czasie tej debaty padały informacje, że koszty zarządu w kopalni węglo- w kompanii węglowej skoczyły o sto procent, z miliarda na dwa miliardy złotych. Tak się składa, że te koszty tak drastycznie wzrastały w czasie, kiedy za kopalnie, za nadzór nad kopalniami odpowiada koalicja Platformy i P S L u i delegowani przez państwa menedżerowie. Dlatego chciałbym dowiedzieć się, dlaczego koalicja, dlaczego rząd, dlaczego Platforma i P S L nie zgadzacie się na poprawkę Prawa i Sprawiedliwości polegającą na tym, żeby minister właściwy do nadzoru właścicielskiego nad kopalniami przeprowadzał audyt kosztów ogólnych zarządu przedsiębiorstw górniczych, czyli mówiąc najprościej, żeby trzymał w ryzach menedżerów delegowanych przez państwa do spółek węglowych. Dlaczego państwo nie zgadzacie się na kontrolę, bieżącą kontrolę ministerstwa i odpowiedzialność ministerstwa, żeby koszty ogólne zarządu nie szybowały z miliarda na dwa miliardy, tak jak w kompanii węglowej? I pani premier, chciałbym uzyskać od pani odpowiedź. Czy nie widzi pani nic złego, nic dziwnego w tym, że strategiczne dokumenty o polskim przemyśle, o tym, które kopalnie mają być zlikwidowane i że mają być zlikwidowane, powierza się zagranicznym przedsiębiorstwom, zagranicznym doradcom, a nie polskim uczelniom, polskim profesorom? Czyli kto tak naprawdę jest autorem tej reformy górniczej?
Dziękuję bardzo.
Czy pani rząd, czy Boston Consulting Group, czy niemiecki Roland Berger?
Panie pośle, dziękuję bardzo. Pan poseł Zbyszek Zaborowski, Sojusz Lewicy Demokratycznej.